Małgorzata Borysewicz, znana z programu Rolnik szuka żony, niedawno powitała na świecie syna Filipa. Wraz z mężem Pawłem podzielili się tą radosną nowiną w mediach społecznościowych. Usłyszycie o ich emocjach, radości z powrotu do domu oraz życzeniach od fanów i przyjaciół. Małgorzata Borysewicz, znana z programu Rolnik szuka żony, niedawno powitała na świecie swoje dziecko. Jej mąż natychmiast podzielił się w mediach społecznościowych radosną nowiną o narodzinach syna. Teraz sama Małgorzata przekazała najnowsze informacje dotyczące swojego potomka i świeżo upieczonego członka rodziny. Już wcześniej Małgorzata zdradziła, że jej syn będzie nosił imię Filip. Pisała o tym z ciepłem w internecie, wyrażając swoje oczekiwanie i miłość do nienarodzonego jeszcze malucha. Przepełniona emocjami zamieściła wpis, w którym można było przeczytać, jak ciepło i z miłością wypowiadała się o swojej ciąży. Kilka dni temu ozdobą ich życia stało się piękne wydarzenie. Małgorzata wraz z mężem, Pawłem Borysewiczem, opublikowali wzruszające zdjęcia zrobione zaraz po narodzinach ich syna Filipa. Ten szczególny moment uchwycony na fotografii był pełen emocji, radości i spełnienia, a został opisany jako jeden z najwspanialszych dni ich wspólnego życia. Dzień czwartego marca dwa tysiące dwudziestego piątego na zawsze pozostanie w ich pamięci jako czas, kiedy ich serca przepełniło wielkie szczęście i miłość. Pod zamieszczonym postem pojawiła się ogromna liczba komentarzy z gratulacjami i życzeniami, w tym słowa od Marty Manowskiej, która miała okazję dzielić się radością z faktu, że urodziła się tego samego dnia co mały Filip. To niezwykłe zbiegi okoliczności dopełniło uroku całego wydarzenia. Małgorzata poinformowała teraz, że cała rodzina jest już bezpieczna w domu. W swojej najnowszej wiadomości nie omieszkała podziękować personelowi szpitala za profesjonalną opiekę oraz internautom za wsparcie i życzenia zdrowia dla jej rodziny. Podkreśliła, że obecnie żyją w całkiem nowej rzeczywistości, gdzie ich wielkie marzenie zostało zrealizowane. Pełna wdzięczności, Małgorzata napisała, że są w końcu razem jako rodzina, gotowi cieszyć się każdym wspólnie spędzonym momentem.
Rolnik i miłość. Daj suba i łapkę w górę.